Dzień dobry, witam wszystkich. U mnie pierwszy śnieg, na tyle poważny, że jakąś kulkę można ulepić, bo to, co do tej pory pruszyło, to zniknęło w całości. Natomiast to też nie utrzyma się dużo. Ale żeby stało się to tradycją, pokazuję Wam pierwszy śnieg przy moich wermikompostownikach. Taka krótka analiza. W zeszłym roku było to o tydzień później, było go zdecydowanie więcej i temperatura zdecydowanie niższa. W zeszłym roku było minus sześć stopni. Te kulki są takie, no, lekkie, ale twarde. E, co dzisiaj? Myślę, że pierwsza sprawa, najbardziej istotna. E, kompostowniki czy wermikompostowniki o tej porze właściwie nie potrzebują już e, wody. Ja ten wermikompostownik, jak widzicie, zabezpieczyłem od góry. Tamten również. Plastikowy ma dekielek i w jeszcze jednym również jest przykrywka od góry. Czemu ona może służyć? Odpady sobie na razie odłożę. Ano między innymi temu, że jeżeli nie potrzebujemy póki co więcej wilgoci, to będzie nam bardzo łatwo pozbyć się tej wody, zrzucając śnieg. Czyli zdecydowanie odśnieżamy wermikompostowniki, jeżeli mamy taką możliwość. E, mówiłem o temperaturze. Dzisiaj jest tutaj dwa osiem, czyli niecałe trzy stopnie, ale to i tak jest więcej niż taka średnia, która pokazuje nam w tym momencie na zewnątrz mamy jeden stopień, a w nocy było nawet minus pięć. Czyli nadal w tym wermikompostowniku utrzymuje się w miarę, w miarę ciepła aura, jeszcze nie do końca zimowa. Porozmawiajmy może, albo opowiem Wam, co robię, żeby zabezpieczyć te wermikompostowniki. A, może jeszcze a propos temperatury. Pamiętacie, tutaj e, jest taki filmik, może go załączę. Był alert, alert temperaturowy przy dużej ilości dżdżownic. Co to było?
No, prawie pięćdziesiąt stopni. Czyli odpady, które tutaj dorzuciłem, zachowały się tak jak w normalnym kompostowniku. Czyli zaczęły, e, zaczęła temperatura zdecydowanie i bardzo, bardzo rosnąć. Całe szczęście, jak widzieliście, po, e, widać to wszystko na następnych filmach, dżdżownice poradziły sobie z tym. Gdzieś tam się pochowały bokiem, prawdopodobnie ta temperatura głównie była w centrum, a tutaj w tym boki są, e, boki są bardziej chłodzone. Ja na zimę tego wermikompostownika nie będę nic izolował, jeżeli chodzi o zewnętrzne, e, ściany. Natomiast od środka tak, i to zdecydowanie. E, może drugim filmem, który będzie w opisie, tam będzie link do filmu. To chyba jest jeden z moich pierwszych zimowych, który pokazuje, jak kształtuje się, nie, to jest zeszłoroczny, jak kształtuje się temperatura wewnątrz wermikompostownika. Monitorowana podobnie na zasadzie czujnika wewnątrz wermikompostownika. Tam, gdzie było najmniej odpadów, była najniższa temperatura, wręcz sięgnęła w momencie ostrych mrozów poniżej zera. Pozostałych, tam gdzie dokładałem regularnie drzew-, e, e, odpady, dżdżownice po pierwsze cały czas się kręciły wokół tych odpadów, a poza tym temperatura nawet w jednym z nich była około sześciu stopni. Przy tam już nie pamiętam, zaraz, e, będzie można to zweryfikować, prawdopodobnie było nawet pod dwadzieścia stopni minus i dawały radę. Także w tym wermikompostowniku nie izoluję żadnych zewnętrznych ścian, jedynie co zadbam o to, żeby, e, nie zabrakło tutaj odpadów. Czy w tym momencie, no, dżdżownice są zaraz na wierzchu, także wszystko tutaj działa. Wszystko tutaj działa. Dokładamy odpady. Zimą to też istotne, żeby te odpady były w miarę zbilansowane. Co to znaczy bilans? Żeby miały trochę tych, e, brązowych i, e, i, i zielonych. Brąz zimą, wiadomo, karton, ale można też, tak jak ja tutaj, e, jest oprószone skorupkami z jajek i właściwie nawet do takich niezmielonych ja taką skorupkę z jajek dokładam. Także to leci również do do tego wermikompostownika. W każdym z takich pojemniczków jest rozdrobniony karton i takie elementy papierowe jak chociażby ręczniki czy, e, czy jakieś drobiazgi. Też wszystko wędruje do odpadów. Czyli pierwsze koty za płoty. A, myślałem, że go tu złapię i <laughs> miało być nawiązanie. Chciałem Wam pokazać mojego nowego strażnika. Niestety się oddalił, ale następnym razem. Pozdrawiam Was, do zobaczenia i do usłyszenia. Czy zimą? Tego nie wiem. Natomiast będzie jeszcze z pewnością nagranie, bo już jest bardzo ciekawe, ciekawe początki dżdżownic w piwnicy. Pozdrawiam Was, oglądajcie. Zapraszam.